Witam bardzo serdecznie. Chciałabym Wam zaprezentować jedną z bardzo przydatnych funkcjonalności Windows Phone H T C osiem S, jaką jest prosty sposób na wprowadzenie numeru wewnętrznego bez użycia panelu wybierania numeru. Aby to zrobić, musimy wejść w kontakty. Wybieramy numer, do którego chcemy przypisać numer wewnętrzny. Możemy także użyć szybkiego wyszukiwania numeru. W tym przypadku będzie to praca. Edytujemy numer poprzez wciśnięcie ikonki ołówka. Stukamy bezpośrednio w numer telefonu. Tutaj mamy już przygotowany kontakt, ponieważ naciskamy sobie kropeczkę, tak aby pokazał nam się przecinek. Bezpośrednio po przecinku wprowadzamy numer wewnętrzny i zapisujemy, wciskając ikonkę dysku. Tak przygotowany kontakt jest gotowy do użytku, więc w momencie, gdy wybieramy, wybieramy podany numer, telefon automatycznie łączy nam się z numerem wewnętrznym.